Witam w kolejnym poradniku. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić taki napis. Do naszego napisu potrzebne będzie nam to zdjęcie. Ja udostępnię Wam to pod filmem poprzez link, który będziecie mogli pobrać. Teraz klikam na plik, nowy, szerokość, wysokość ustawiamy taką jak na filmie, klikamy OK. Teraz wypełniamy nasze tło kolorem czarnym. Klikamy na przybornik kolorów, wybieramy kolor czarny, klikamy na wiadro z farbą i wypełniamy nasze tło kolorem czarnym. Teraz klikamy na przybornik, przybornik kolorów, dajemy kolor biały i klikamy i piszemy nasz tekst. Gdy mamy napisany nasz tekst, klikamy na warstwa, rasteryzuj, warstwa tekstowa. Teraz wybieramy nasz plik. Klikamy właśnie tutaj, zaznaczamy nasze zdjęcie, dajemy kontrol C, kontrol V i teraz dajemy warstwa, utwórz maskę przycinającą. Jak widzicie, nasz tekst zrobił się taki dość fajny. Teraz klikamy tutaj na tą warstwę, pod tą warstwę z y, tym ogniem, na tą. Dajemy obraz, obróć obszar roboczy o dziewięćdziesiąt stopni w prawo. Teraz klikamy na filtr, stylizacja, wiatr, metoda wiatr, kierunek z lewej, klikamy OK. Powtarzamy tą czynność. Teraz klikamy na obraz, obróć obszar roboczy o dziewięćdziesiąt stopni w lewo. Teraz klikamy na filtr, zniekształć, zniekształcenie i falowanie. Tutaj ustawiamy na około sześćdziesiąt pięć procent, dajemy OK. I właściwie nasz tekst w formie płomienistej, że tak powiem, jest już gotowy. Można się jeszcze pobawić światłem, na przykład dopasowania, krzywe, zwiększyć, zmniejszyć. Najlepiej będzie, gdy scalimy nasze warstwy, naciskamy kontrol Shift plus E. Teraz dajemy obraz, dopasowania, krzywę. Rozjaśniamy troszeczkę nasz tekst. Teraz dajemy filtr, rendering, efekty świetlne i wybieramy nasz efekt świetlny. Mhm.
Ja wybiorę ten efekt świetny, to jest jakiś Flood Light, nie wiem, czy dobrze czytam. I tutaj klikamy na OK. Ja tutaj nie będę zmieniał, można zmienić kolor, na przykład na szary, ja tego nie będę zmieniał, wy możecie się pobawić. Klikamy OK i powinno nam się zrobić coś takiego, nie wiem, czemu się nie robi. O, robi się nam coś takiego. I nasz tekst już jest właściwie gotowy. Można jeszcze dodać filtr, rendering, flara obiektywu, ale to niekoniecznie. Powstaje nam wtedy taki efekt. Klikamy tutaj na sto pięć standardowy i robi się coś takiego. No ale to już jak kto woli. Jeśli chcecie więcej takich tutoriali, to piszcie w komentarzu, klikajcie na łapkę w górę, a ja postaram wam się zrobić tych tutoriali jak najwięcej. Jeżeli wam się nie podoba, to też to napiszcie. No i to by było na tyle. Tak więc narka.